Cześć chłopaki, jak się macie? Jestem Antoni, a dzisiaj powiem wam wszystko, co musicie wiedzieć o Razetiw, zanim faktycznie kupicie ten produkt. Więc pozostańcie na miejscu do końca tego wideo. Zwróć uwagę na ostrzeżenie, które muszę dla ciebie zrobić, jeśli naprawdę chcesz kupić Razetiw, uważaj na stronę, z której zamierzasz go kupić, więc jeśli chcesz kupić ten produkt, upewnij się, że kupisz go na oficjalnej stronie internetowej. Wiele osób zostało zawiedzionych przez ten produkt, gdy próbował kupić ten produkt na innym rynku. Należy kupić ten produkt na oficjalnej stronie internetowej i aby pomóc Ci, zostawiłem link do oficjalnej strony internetowej poniżej w opisie tego filmu. Inne bardzo ważne ostrzeżenie, uważaj na ludzi, którzy mówią, że używali Razetiw, kiedy faktycznie nie używali go. Więc Razetiw jest dobre. Czy to naprawdę działa? Tak, Razetiw jest używane przez tysiące ludzi i wiele osób ma świetne wyniki z Razetiw. Moja historia zaczęła się od mojej pierwszej wizyty u okulisty, ponieważ chciałem się dowiedzieć, co jest przyczyną utraty mojego widzenia z bliska. Wtedy lekarz zaczął mi tłumaczyć, że wraz z upływem lat mięśnie tracą swoją sztywność, tak jak mięśnie oka. I inne mięśnie w ciele, ludzie chodzą na siłownię, aby wykonywać ćwiczenia i poprawić zdrowie tego dotkniętego regionu. Następnie zapytałem, jakie ćwiczenia mogę wykonać, aby poprawić swoją wizję, a ona powiedziała, że nie ma żadnych ćwiczeń, które mógłbym wykonać, wystarczy nosić okulary, aby poprawić swoją wizję. Wyszedłem bardzo rozczarowany, ale z receptą na okulary w ręku. Dostałem okulary, ale nie mogłem się dostosować i zostawiłem je na boku. Minęły dwa lata, a ja byłam z tym samym problemem, ale teraz z bólem głowy i prawie bez wzroku. Po pewnym czasie poszedłem do internetu, aby szukać alternatywy dla mnie, aby zobaczyć, czy mogę znaleźć coś, co może rozwiązać mój problem. Wtedy właśnie znalazłem Razetiw i postanowiłem go przetestować. Szczerze mówiąc, nie widziałem żadnych rezultatów w pierwszym miesiącu. Po zastosowaniu produktu przez siedemdziesiąt dni zacząłem widzieć zadowalające wyniki. Używałem Razetiw przez pięć miesięcy i nie muszę już używać okularów, a bóle głowy zniknęły. Ten rezultat jest owocem codziennego stosowania produktu i zaangażowania w moje zdrowie. Wielu ludzi kończy kupując tylko jedną butelkę Razetiw i ci ludzie kończą nie mając rezultatów lub nie ciesząc się wszystkimi korzyściami, które produkt może przynieść, gdy wiemy, że każdy rodzaj leczenia wymaga pewnej ilości czasu, aby zacząć działać i dać nam rezultaty. Zalecenie jest takie, że robisz stoosiemdziesięciodniową kurację Razetiw, która przychodzi sześć butelek w zestawie, aby przyspieszyć swoje długoterminowe wyniki i zapewnić, że będziesz cieszyć się wszystkimi korzyściami. Po obejrzeniu tego wideo możecie kliknąć poniżej w opisie i przejść na oficjalną stronę, aby zobaczyć wnętrze każdej butelki Razetiw. I aby zawinąć tę recenzję, mam jedną rzecz do powiedzenia. Kupuj Razetiw tylko wtedy, gdy jesteś naprawdę zaangażowany w prawidłowe korzystanie z produktu.
Postanowiłem zrobić ten film, ponieważ wiele osób pyta, czy Razetiw działa i czy jest bezpieczny. I tak, jest to w stu procentach bezpieczne, nie ma żadnych skutków ubocznych tego produktu, ponieważ wszystkie składniki są naturalne. Naprawdę mam nadzieję, że ten filmik Ci pomógł. Więc to jest to dla tej recenzji, nie zapomnij zostawić jak w wideo i w przypadku, gdy masz jakiekolwiek wątpliwości, może zostawić komentarz na wideo, że będę bardzo szczęśliwy, aby pomóc.